Siemanko, witamy was już w siódmym?
Szósty.
Siódmym. Siódmym.
Dobra, siódmym chyba odcinku z serii o kilku takich, co poszło w Minecraft. Ten sam skład co w poprzednim, czyli Elsar, Chleboss
Siema.
Siemano.
i Rok.
Siema.
Jak widać, za nami zrobiliśmy większą farmę zboża, bo zboże nam się przyda do naszej farmy zwierząt, chlewu. I w dzisiejszym odcinku pójdziemy do Netheru.
I znowu żeś rozwalił. Weź bardziej chodzisz z net.
No, idziemy coś, jakieś surowce z netheru, bo się przydadzą.
No to chodźcie, nie wiem, gdzie zrobimy ten portal? Gdzieś tu na dole, nie?
A ja mam pomysł na następny odcinek.
No, na samym dole.
Na samym?
No jak?
A może tutaj, jak jest ten dirt. Wydziabiemy go i będzie taki,
To działaj.
Ciebie.
wiesz.
Dobra.
No to dziabiemy. A ja skoczę po Clearstone'a, by potem ładnie to zrobić.
Okej. Pochodnie.
To był chyba Clearstone.
W końcu będę miał ten zestaw alchemika.
No styknie, styknie, ej.
Węgiel.
Ten z tym węgiel to ma nasrane.
Trzeba wykopać, no. To się zmarnuje. Ile węgla, no ty. Patrz.
Mam pomysł potem, jak to zrobimy, jak wrócimy z Netheru. Zrobimy tak jakby sztuczny Nether.
No.
To będzie dobre.
Tyś jest sztuczny już.
Kurde, tego już miałem nie kopać. Chodź, jeszcze bardziej to pogłębimy trochę. Tak o dwie kratki. No Boże, ja tu mam Clearstone'a, ten to zwykłym zalepi.
<laughs> On to zawsze tak robi. Dobrze, że dirtem nie zalepia.
<laughs> No to już by było trochę przegięcie.
Tak. Tak.
Jakbyś miał w ogóle, co nie dirt, to byś zalepiał, tylko masz cobblestone i zalepiasz.
Dobra. Oj, brakło mi jednego Clearstone'a. Lećcie ktoś z was. A w sumie... <laughs> Nie, czekajcie. Tutaj będzie tak. To jest na 4 szeroki portal, nie? O ile dobrze pamiętam.
Ej, co on robi? Co ty robisz? A głębokie robimy? Aha.
No.
Ale to ci nie styknie.
A to co, on był na ten? Bez narożników?
No.
Dobra, to kopiemy.
Powodzenia.
Ale szybciej się w ogóle robi.
Chyba nie.
Tak, szybciej.
Weź...
A to ulepszone macie te? Ten kilof masz ulepszony, Jaso, czy nie?
Ja nie. O, starczyło.
Akurat.
No. No to podpalamy.
I nadeszła wiekopomna chwila.
To pol, łogień.
3.
Łogień piekielny.
Daj mu ognia!
<laughs>
<laughs>
Łogień piekielny.
Kurde, gaz się skończył. Week.
Yeah.
Wchodzimy. Siu, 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 siu.
Kurde, zawroty głowy.
O, no, Bania Fest.
Trzeba zmienić dealera.
Dobra. Wow!
O hopie.
Ale mamy fajnie ten portal zrobiony tak w takiej dziurze.
No.
Przynajmniej nam gaz to nie rozwali.
Na przykład mi na singlu się zrespił na środku lawy, to było dopiero.
Ty, popatrz, jakie to są schody.
Nie.
I człowieku, one są jeszcze niżej. Jeszcze niżej.
Jeszcze niżej.
Ale fajne.
Człowieku! I aż do bedrocka są. Potem już jest bedrock.
Co za... Epic.
Dobra, wyłazimy stąd i idziemy dziabać glowstone'a. A wziął ktoś z was chociaż dirta, bo coś takiego?
Tylko trzeba go znaleźć w ogóle.
By sobie jakieś ten...
Ja mam stak i pół dirta.
No. Chodź tutaj, Jaso, tutaj.
Chodźcie tu.
A jest, widzę.
Tu zrobię schody, a ja tam słyszałem gasta, więc jak macie łuki, to szybko go O, strzela we mnie chyba.
Ja też.
Czy nam to nie portalu nie rozwali?
<laughs> Ja mam zapalniczkę jakby co.
Gdzie on jest?
Rozdzielcie się.
Dobra, strzelam go.
<laughs> Ekstra!
Rozdzielcie się.
Leży.
Dobra, pięknie.
No i co, palę się.
Nice, nice, nice one.
Fuck.
<laughs>
Świniaka zabiję.
Ej, daj, chodź tu, zgaszę cię.
<laughs> Ciekawie czym.
Kilofem. O, widzisz?
O, a zgasiłeś.
<laughs> No.
Zgasił, lol. Co za twórca.
Ej, chodźcie, naparzamy pigmeny. <laughs> Działać!
<laughs> Ej, glowstone'a nawalajcie.
<laughs> Ej, pigmen na mnie idzie.
A tu jest trzy, patrzcie, tu są trzy.
Ej, to masz ulepszony miecz, Rok.
No.
Bo widać takie te...
Ja mam wszystko ulepszone. O, patrzcie, patrzcie, co tam się zregenerowało.
Co? O, mamy twierdzę!
Obczaj. No.
Ej, chodźcie, mamy twierdzę, ja tak ją chciałem.
Gdzie? Gdzie jest?
No tutaj.
Zrobimy sobie brodawki.
No faktycznie.
Ale tak średnio się postarali z ich wyglądem.
Nie widzę jej.
Oj, tak sobie.
No Chleboss tutaj nie widzisz.
To...
Tu, o. W sumie masz takie oczy czerwone, przećpane, niewyspane,
Dobra, widzę. Już. Spokojnie.
To przez no-life'enie już w ogóle.
czy nie wiem co. No, tyle siedzi na Minecrafcie, że...
I co mi rozwalasz schody pode mną?
W kościele nie był, tylko gra.
Tylko.
Gra. Minecrafta.
Kto oglądał dzisiaj <laughs> pamiętniki z wakacji?
Ja połówkę.
Ja oglądałem też tak z połówkę.
U mnie starzy oglądali.
<laughs> Ej, dobra.
To niedziela leci?
Ej, no co za debil!
To.
Zgaduj!
Elsar.
<laughs> No. Zrzucił mnie fagas.
Fuck off. No jak się rzuciłem, jak ja kopałem dziurę? Bo Chleboss ci musiał zrzucić.
<laughs> No to ja. Sorry. <laughs>
Zapamiętam to sobie. <laughs> Jeszcze się zemszczę. Ale tu do lawy spadniesz, tylko oddaj miecz, bo masz diamentowy.
Okej.
I trochę szkoda by było tej zbroi. W sumie ja i tak mam najlepszą zbroję.
Uff. W głowie mi się kręci.
Od czego?
Da się tam wejść do środka?
Od tego nalezienia.
Właśnie.
Tak, już wchodzimy. Jest!
Dziab.
Patrzcie, ludek nawala do nas ognia.
Ej, co to jest? Co to jest?
O, o.
Oła, ej, palę się! Zgaś mnie kilofem!
Kto nawala?
<laughs>
Dobra, o, dzięki.
Dobra, mam pałeczkę, już jest zestaw alchemika.
A co to był za ten? To był ten nowy mobek.
No.
Ej, w tych twierdzach jest chyba ich spawner, nie?
Ja go nie widziałem.
No. I jest też takie pomieszczenie, co są brodawki.
Co to są te brodawki? A, to są te grzyby.
Do mikstur.
Na rękach ci się robi.
Bardzo potrzebne. <laughs> Tak,
Te grzyby.
<laughs> Na nogi popatrz.
taki...
Macie jedzenie?
Ja mam.
Brodawki. No, u nogach.
Zarzuć.
No.
<laughs>
A gdzie jesteś?
<laughs>
Są brodawki!
Gdzie wy może tak?
Właśnie.
Ja co dźwigaj nogi.
Gdzie jesteś, Rok? Chodź tu.
Co tam jest?
Nie wiem, jak ci to w ogóle...
Chleboss, kop w dół.
<laughs> Coś fuczy.
Chleboss, kop w dół.
Zejście.
Bo cię widziałem gdzieś tu.
Co tak dyszy?
Jestem. Stój.
Jakiś pornosa kręcą za ścianą, ty.
<laughs> Pigmeny, co nie?
Tak. Ja się idę popatrzyć, bo chyba pornosa
No
Fajny bajer,
kręcą.
gaz.
fajne okna tutaj są.
Ciekawe, czy z Brazzersa, czy z czego.
<laughs>
To obeznany.
Ej, gdzie wy jesteście?
Na zbiornik pornosa wrzucę później.
Ej, wy tu tymi schodami w górę poszliście?
Mnie cofa.
No ja w ogóle gdzieś poszedłem, nie gdzie jestem. Na pole.
O, ładnie.
Gdzieś. I
Nie ma jak
Ej,
tu ktoś
się...
znalazłem...
sracz zrobił i lawą się chyba ten...
Też znalazłem brodawki.
Sracz znalazłem.
Ja mnie cały czas cofa, mam buga jakiegoś. Ja wychodzę na chwilę z serwa i idę się napić. Ze serwa wychodzę.
Mi się chce sikać. Ej.
Ja jestem na górze tej twierdzy.
Gdzie wy jesteście?
Za tobą jestem, Elsar.
Jestem na górze.
No, spoko, gdzie jest ja co?
Nie wiem, widzę pigmena.
<clears throat>
Już nie wiem.
Drugiego pigmena.
Widzę netherrack. Mówi wam to coś?
Nie.
Ja jestem na takiej...
Już wiem, gdzie jesteś, dobra, stój przy netherrocku. Ja tam zaraz przyjdę.
No, to jest wszędzie naokoło netherrack.
Już wiem.
Ja jestem na samej górze tej twierdzy, teraz schodzę piętro niżej pozwiedzać.
Ej, tu jest jakaś ta...
O, widzę cię, Danio!
Co?
Tutaj.
Ej, tu jest jakaś lawa. W takim kociołku.
No to mówię, sracz.
Ej, Blaze, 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 Blaze!
O.
To jest ten nowy bek. <laughs> A, mam expa z niego.
Gaś mnie, zgaś mnie!
No czekaj! Zgasiłem cię, widzisz? Gdzie jest? Czekaj, ja tu gdzieś widziałem Chlebosa nick. On gdzieś tu był, w pobliżu.
On poszedł tam na dół. Patrz, chodź za mną, ej.
Nie, tu jest, widzę, widzę go, tu jest. Ze ścianą. Czekaj, Chlebos, stój tam. A nie, ty jesteś piętro niżej.
No mówiłem ci.
A to gdzie są schody w dół?
Patrz. Chodź za mną, patrz.
O, tu.
Tu. Nie tu.
No to przez to się trzeba przekopać.
Gdzie jesteście?
Nie! Patrz, chodź tutaj. Tutaj. Tu jest Chlebos.
O.
Tutaj, tutaj się schodzi na dół, patrz.
Chodźcie, idziemy na dół.
Popatrz, pokażę ci kibel. Dawaj na lewo teraz. Tutaj, chodź.
To jest prawo. <laughs> Co za debil.
Znaczy no.
Ej, uwaga, bo tam wali ten duży gaz tam wali, jestem za wami.
Patrz, kibel. Gdzie on jest?
Nic nie wali.
Chodź na solówę, cwaniaku.
Ej, jest spawner blazów chyba.
Gdzie?
Tutaj.
No, tyś widział.
Zaraz zobaczę. Widzę blaze.
A faktycznie jest, no. Jest, jest, widzę.
Patrz, ile ich tu jest.
Ała!
Jest spawner blazów.
A wpadłem gdzieś na dół i się palę. Zgaś mnie! No, zgasiłem się.
Widzisz, Chlebos? Tam jest spawner. Idę go zablokować.
Ja go zablokuję. Jak go zablokować?
No pochodniami naokoło.
Nie, nie, patrzę na oczy, mam pochodnie.
Dobra, chodźcie je pozabijać.
Ała, zgaś mnie!
Jestem?
Znalazłem spawner blazów.
To świetnie.
Tu jest swindospondel jeden, ty. Leżeć mi tu. <clears throat> Ła! Skąd?
Shit, zginąłem.
Jest... Skąd one biją?
Zginąłeś, Chlebos?
Gdzie masz itemy?
No, nie wiem, spadłem gdzieś do lawy, także...
A do lawy spadłeś.
Aha.
A mnie ten, na samym dole jest ten ghast, on mnie rypnął z tego, z tej, nie wiem co to, strzelił we mnie czymś.
Czemu tam ktoś lata?
One się, stary, ciągle respią.
A nie, to Rok jest. Rok, chodź tu.
One się respią ciągle.
To ja cię nie widzę.
Jak się mogą respieć? Nie mogą.
To nie walnął mnie gast, prawie mnie zapalił.
Ej, chyba że się już nie da tak zablokować ten spawnera.
Nie da się chyba.
Ej, ja mam jakieś lagi dziwne.
A bo żeś to źle zablokował.
No musi być naokoło z pochodni.
Ej. Ja stąd spieprzam, bo zaraz padnę. Do mnie biją. Ci z łuku teguję to.
Chodzisz.
O, widzę coś złotego.
Chodź jeszcze trochę z nimi powalczymy.
Czyżby to był jaso?
Jak mam portki, to tak. O, shit, i zaraz padnę. No, zabiłem go. Dobra, spieprzam stąd, bo zaraz dednę też.
Patrz jaki mały, patrz. Bo do niego z łuku bije.
Tylko sobie jeszcze poswaczam.
No, padł.
Jest exp. Shit! O shit, prawie padłem. Teraz gaz we mnie dupnie i będzie po wszystkim.
Dobrze ci tak. Ej, grzybki znalazłem.
Dobra, i spieprzamy stąd, bo tu jest niebezpiecznie. Tylko chociaż trochę.
Ile macie tych lasek takich złotych?
Ja nie mam żadnej.
Tam wyjście nie macie.
Jakich złotych lasek.
<laughs>
Trochę by się przydało tych cegieł. Zbieraj to, Danio. Uważaj, bo mnie zepchniesz tam.
Specjalnie tak robiłem.
Weź ten, zbieraj te cegiełki.
Wow.
Gdzie ten spawner tych typków?
A po co ci? Bo walczysz też z nimi?
No a co?
Debil. No to ja ci podam koordynaty. X.
Ja już widzę.
Widzisz? To ja zaraz tam do ciebie przyjdę, tylko pokopię trochę.
No. Kurde, już się palę.
A ty, Chleboss, idziesz tutaj?
Tak, tylko sobie jakieś miecze wezmę.
Nie wiem, czego tutaj się bać.
Ten z ulepszonym wszystkim to kozak.
Host. Ja wam broniłem? Nie, nie róbcie tego, co wy?
Ja nic nie mówię, tylko ja byłem zajęty robieniem farmy, a ty sobie chodziłeś i ekspiłeś i się opierdzielałeś.
Tak.
No a nie? Jak było?
A wełny kto przyniósł?
No wełn.
Chorąży.
A kto kierowcą, kurwa, jest?
Chorąży.
<laughs> Dobre to jest. Dobra, naparzamy ich. Czemu one się respią, jak taki jest ogrodzony spawner? Naprawili ten bug, czy co?
Weź tego nie odgradzaj w ogóle.
No a sam odgradzasz. Ja go rozwalę, ten spawner.
Nie! O, jest.
No i patrz, ile się ich respi.
Bo żeś to może źle zablokował.
Mam pałeczkę.
Ja też chcę pałeczkę.
I expa trochę. O, tam jest exp.
Skąd byś wziąć pałeczkę?
Zagrać to, bo tu ktoś wpadnie za chwilę.
Chodź tu, cwyndospondolujemy. Ej, no dzięki!
<laughs>
<laughs> Ej, czemu one się nie respią?
Bo już wszystkich zabiłem.
Ale bania.
Co?
Ładna bania.
Co?
Jak wchodzę do tego, do netheru.
Oje!
To co? A, kręci się we łbie.
Bania.
<laughs>
Wziąłeś mi złote pałeczki.
Nie? Tam już mam 4.
Ej, zapomniałem, że mieczem można się bronić. Teraz pokażę wszystkim buga, jakiego odkryłem. Dziab, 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 dziab. Dziabię mieczem. Podczas obrony. Patrz, patrz na mnie, Danio. Patrz.
No.
Jest! Ale mu przywaliłem.
Palę się.
<laughs> Co za debil. Czekaj, zgaszę cię. Kilofem. O shit, jeszcze...
No. Ła! Zróbmy tu bunkier.
Co ty robisz? Nie kop tam.
Ej, dobre, postawmy sobie tu domek.
W netherze?
Ale mam fajną twierdzę. Patrzcie, co ja robię z nimi.
Ej, przy tym spawnerze można by było zrobić ten.
Ej!
Gdzie? Gdzie ty jesteś?
Jaso, ty tam zbieraj, ja wszystkich z łuków tam nawalam z góry.
Ej, wiecie co by szło zrobić? Tutaj by szło zrobić portal i byśmy sobie tu chodzili expić przy tym spawnerze. Tylko portal trzeba zrobić.
Chodź tu, gaście. No nie ruszaj się! Kurde, nie mogę go trafić.
Ej, dobra, bo to chyba wszystkich będzie nudzić.
No, trzeba ten, co innego pokminić. Chodźcie po tego glowstone'a. On już zawija.
Ej, chłopie, bo ja nie wiem, gdzie ja jestem, a mnie atakują te skubańce.
Ła, goni mnie. O ty Żydzio, masz tu, chodź tu.
Ja zobaczę, ile jeszcze będziemy nagrywać. Bo powoli chyba trzeba będzie kończyć. A nie, jeszcze spoko. To chodźcie jeszcze ten, pozbieramy trochę glowstone'a i zawijamy.
Na chałupę mówisz.
Tak jeszcze z... Nie wiem, chwilę, ale mam lagi. Czasami. Coś mi laguje.
Tego nether coś tam.
I coś cię goni. Coś cię goni, jakiś zoofil.
Dobra, wydobywamy coś się bierze, da się z netheru.
Jak nie patrzą!
To ci pigmej zabił.
No nie wierzę.
Co was tak dedają? W ogóle nie umiecie się bronić.
No od tyłu mnie wziął.
O, to nieładnie.
Specjalnie się wróciłem, patrzę, a ty lecisz, to mi cię popchnął. Było z shiftem iść.
Dobra, ja zrobię cięcie i jak się odnajdziemy, to będę znowu nagrywał. Jeszcze mnie pająk bije.
Piasku, takiego nie...
Dobra, już witamy z powrotem.
ale piasku.
Ale lag. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. O.
Oj, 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 oj. <clears throat>
Lepiej by we mnie gaz nie walnął.
O fuck, gaz tu strzela.
Ej, Rok, weź zabij tego cwindospondyla.
No weź się tam, bo jak zabiję, to ja i Elsar zginiemy.
Czekaj, już go zabiję.
Strzela w was gaz, jakbyście nie zauważyli.
Póki mnie nie trafił, dobrze jest.
Elsar przed tobą jest.
Sram na niego.
Nie ręką, bo mniej wypada.
Ej, co no pozdro, co nie? Odepchnąłem strzałą jego kulę.
To czym, Kajlofem? <clears throat>
Spłonęło. Masz jeszcze jakiś ten? O, cobblestone'a mam, dobra.
Coś tam do was strzelało?
Strzelało, ale już chyba nie strzela.
Hitler.
O, już strzela, uważajcie.
<laughs> No widzę właśnie, zabijaj go! Ofiala adrenalina.
Patrz. No, odpycham jego kulę, co nie strzałami. Nie ruszaj się.
To tak się da?
Taka łajsa.
Strzelaj, strzelaj, nie gadaj.
<laughs> Ale akcja, dwóch kopie, reszta ochrania, normalnie jak jakiś napad na bank.
O, Zagasta.
Cover me, cover me!
Zagasta. Jest.
Go, go, go!
Ile masz dania tego glowstone'a, tego proszku?
No, dzięki. Dziękuję. Teraz po to idź na dół.
Idę po to, czekaj, idę po to.
Shifta była. Czekaj, ja po to skoczę. Ja chcę jego expa i wszystko.
Jakie ciule. No i fajnie, jestem na pustyni.
<laughs>
Jestem na pustyni, ej. Ogarniecie to?
No to musisz do portalu iść, do domku i do portalu.
No właśnie, nie widzę domku.
Jak pozgarniam wszystko bezsilnie! Jeszcze się podpaliłem.
Oddasz mi to.
Ile masz tego proszku?
Za małą opłatą. <laughs>
Ile masz tego proszku, Chlebos?
Nie. Co mówisz?
Widzę chodź, Chlebos, tu na tego glowstone'a.
Sprawdź tam na filmik. Ile tam ten.
No zaraz będziemy kończyć.
Yeah.
A się nam namnożyło tego. Właśnie farmy nie pokazałeś.
O, już była w poprzednim odcinku.
Ale tej namnożonej teraz takiej.
Och, no trochę więcej owieczek. A mam...
No to <laughs> trochę.
Już mi się...
<laughs> Widać po tych twoich oczach, że coś nie teges.
Dobra, pokaż jeszcze tą farmę i kończymy.
No farma już była. Aha, to zwierząt.
No.
Jezus Maria. O, możesz pozbierać dania ten, zboże.
Nie chce mi się.
I przyjdź szybko i zrobimy miłość jeszcze na koniec.
No to idź, Chlebos.
Jaso, jak się robi te do ulepszenia mieczy?
Dobra, tam jest zrobione.
Dajcie mi TP.
Mamy zrobione.
Do was.
Nie wiem, ale żebym wiedział, to się sobie zrobił.
Tak wygląda farma. Nie ma teperok. I dobra.
No to będzie bez.
No to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia gdzieś tak mniej więcej za tydzień. Nara.
Narka.
Na razie.
Trzymanko.
No to do zaś.